Tak nie śmieszy, niesłychanie daję słowo, kiedy robisz się współczesnym Casanową. Patrzysz w oczy moje piwne, ręce zbytnio masz aktywne i wyglądasz, jakbyś chciał mnie zjeść. Nie bądź taki szybki, Bill, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Dobrze czasem zmienić styl. Chcesz omotać mnie, to powiedz, czemu lata odrzutowiec. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Bo wystarczy jedna szpila i nie będzie śladu z Billa. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Nie bądź taki szybki, Bill. Bo wystarczy jedna szpila i nie będzie śladu z Billa. Nie bądź taki szybki, Bill. Weronikę, Małgorzatę i Irenę też przede mną podrywałeś tym systemem. Czy naprawdę do tej pory w odpowiedzi na amory żadna ci nie powiedziała z nich?
Ani Kasia,
Ani Jasia,
Ani Basia, ani Isia,
ani Misia,
ani Rysia,
ani Mania,
ani Hania, ani Tania,
ani siostra Tani, pani Ania.
Nie bądź taki szybki, Bill. Wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki, Bill.
Witam wszystkich, my jesteśmy po pierwszym zabiegu. Miedź plus siarka. Tak jak widzicie, w tym roku w odwrotnej kolejności. Zabieg wykonany, a sad jeszcze nie obcięty. Troszeczkę warunki pogodowe opóźniły cięcie, ale myślę, że do świąt będzie posprzątane. Cóż więcej, dużo osób mnie pyta, czemu na kanale nie ma żadnych komunikatów sadowniczych. Ponieważ nie chcę nikogo tutaj okłamywać. Nie wchodzimy w żadną współpracę z żadną firmą, ze środkami ochrony, bo ja nie jestem żadnym przedstawicielem, żadnym dealerem, nie będę nikogo tutaj reklamował, polecał.
Po prostu jestem sadownikiem i zajmuję się produkcją, a nie reklamowaniem jakichś środków. Firma, jak któraś jest odważna, ma jaja, niech sama przyjdzie, dostanie kwaterę, przeprowadzi jakiś program ochrony i wtedy będziemy mogli się wypowiedzieć i podsumować, czy dany preparat, dany program ochrony się sprawdził, czy nie. A nie, oni chcą, żeby im podreklamować jakiś preparat, czy jakiś produkt, który im albo nie schodzi, albo nie mają wiarygodności, bo już naprawdę na YouTubie i na kanałach tyle jest tych różnych komunikatów sadowniczych, że człowiek sam się czasami gubi, sami sobie w niektórych komunikatach zaprzeczają. Jedni mówią pryskać tym, drudzy tym, jedni mówią, że jest pora, drudzy, że nie jest pora. Ja nie będę tu przed nikim świecił oczami, nie będę nic reklamował. Wiem, że już każdy przedstawiciel twierdzi, że jest sadownikiem, że chce najlepiej, doradza jak najlepiej może. Nam też proponują coś na testy, ale pod warunkiem, że będziemy tylko mówić pozytywnie o danym produkcie. Więc ja za takie współpracę wszystkim dziękuję i mówię, ja się nie będę trudnił takim procederem przedstawiania czegoś za kasę czy za butelkę środka. Dzięki kanałowi miałem możliwość poznania Łukasza, Tomka. Dziękuję chłopaki serdecznie, zawsze na was mogę liczyć. Bardzo miło mi było poznać panią Ewelinę. Ewelinka przemiła, przesympatyczna osoba. Także to dla mnie jest najważniejsze. Ludzie, a nie jak niektórzy wszystko dla kasy. Zmianą kanału chcę udowodnić, że nie zawsze kasa jest najważniejsza. Według mnie liczą się ludzie i tego się będę trzymał, mimo że czasami się na niektórych mocno zawiodłem. Więc jeśli ktoś ma ochotę dalej śledzić nasz kanał, może zostawić suba, będzie nam bardzo miło. I zapraszam na kolejne odcinki. Słyszycie, jak pięknie ptaki śpiewają? Więc jeszcze raz wszystkim dziękuję za przeniesienie subskrypcji, za obejrzenie materiału i do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.